W cyklu Zaprojektowane po ludzku pokazujemy w Gazecie Wyborczej dobre i funkcjonalne przestrzenie. Nie wyobrażam sobie, żeby taka przestrzeń nie była dostępna dla osób ze szczególnymi potrzebami. Jak to działa, jak projektować dostępność, o czym nie pamiętamy, a na co nie zwracamy uwagi, sprawdzałam na konkretnym przykładzie siedziby Agory w Warszawie, a moją przewodniczką po dostępności była trenerka i ekspertka Katarzyna Dinst. Wąsko wydaje mi się, prawda?
No wejdź, Ania, wejdź.
Nie ma szans, żebym weszła.
Nie ma możliwości.
Stąd nie widzę w ogóle. I one się zamykają.
No. Najczęstszym błędem przy projektowaniu budynków, które mają służyć ludziom, jest to, że zapominamy już na etapie projektowania o konsultowaniu tych rozwiązań z osobami ze szczególnymi potrzebami. Mogą to być osoby na wózkach, seniorzy, osoby starsze, czy też na przykład osoby z tymczasową niepełnosprawnością, złamana ręka, noga, osoby słabowidzące, niewidome, czy osoby słabo słyszące, czy też głuche. Projektując takie rozwiązania, które na dziś są modne, nam się podobają, a zapominamy przede wszystkim o tej funkcjonalności. Kwestia tutaj wykonania to ta powierzchnia, po której się poruszamy, wykonana z takiej metalowej kraty, która pozostawia wiele do życzenia. Kiedy spadnie deszcz, spadnie śnieg, robi nam się ślisko i utrudniona jest kwestia poruszania się. Jeżeli mamy osobę, która porusza się o kulach, czy ma też laskę jak osoba niewidoma, to już też jest ogromne ryzyko, że tutaj ona trafi w tą dziurę. Jeżeli byłaby tu osoba niewidoma z psem przewodnikiem, pies tędy nie wejdzie. On się boi tych krat. Boi się, bo widzi, co jest pod powierzchnią. Mówiąc o osobach z niepełnosprawnościami, nie mamy tylko i wyłącznie na myśli osób poruszających się na wózkach. Są też wśród nich osoby słabowidzące czy niewidome. I to, czego tutaj brakuje, moi drodzy, to są oznaczenia schodów. Przede wszystkim najlepiej by było, żeby każdy schodek był oddzielony, bo wtedy jakby widzę krańce tych schodów, a one mogą mi się tutaj zlewać, albo przynajmniej ostatni, pierwszy i ostatni schodek. To, co tutaj jest, to jest pewnie ten samozamykacz, który ma pozwolić, że jak puścimy, to się drzwi same zamkną. To jest największa zmora dla osób, które właśnie nawet, no nie wiem, mają, żeby użyć siły, problemy manualne, nawet dla rodzica z wózkiem dziecięcym, bo tutaj trzeba trzymać, a jednocześnie otwierać drzwi. Przed dobrym rozwiązaniem byłoby często jest tak, oczywiście drzwi automatyczne, ale jeżeli nie ma takiej możliwości, można by było zastosować taki mechanizm jak drzwi półautomatyczne, czyli mamy przycisk, jest on oznakowany, ja podchodzę, naciskam go i drzwi mi się otwierają. Zobaczcie, mogę iść gdzieś tam, niedużo trzeba, żeby się delikatnie potknąć. Dobrą praktyką jest to, że po prostu taśmą klejącą dwustronną.
Zawsze uważam, że jak już robić dostępność, to dla wszystkich, a nie dla poszczególnych grup, bo nawet jeżeli myśl jest taka, że dostępność mamy zapewniać klientom, to pamiętajmy o tym, że w pewnym momencie życia my sami możemy być tą osobą ze szczególną potrzebą. Nie? Nie znamy dnia ani godziny. Teraz powiedz, gdzie jest przycisk włączający.
Stąd nie widzę w ogóle, tu widzę. Bo to widocznie tak mam okulary ustawione, że tu bym widziała, ale tam w ogóle nie.
No. Zobaczcie, naprawdę nie trzeba robić dużo. Wystarczyłoby nawet oddzielić żółtą taśmą, taką kontrastową, to pole i to pole i już by było wyróżnik. I osoby wiedzą, że po prostu tu jest przycisk jakby do windy, a to wszystko zlewa się w jedną całość.
Jedno, tak.
Nie? O, widzisz? No dobra, bo tam otworzyły się tamte drzwi, ale zobaczymy. Więc często korzystamy z luster. I zobacz, gdybyś miała lustro naprzeciwko...
Wiedziałabym, jak wyjeżdżam. To jest kuchnia. Tu jest jakoś wąsko, wydaje mi się, prawda?
O, wejdź, Ania, wejdź.
Nie ma szans, żebym weszła.
Nie ma możliwości. No to wchodzimy. No jak ci się... O, to jest już pierwsze. No.
Nie. <laughs> To jest, czekajcie, muszę... W ogóle mam takie poczucie, że to jest ćwiczenie na logikę, a ja jestem naprawdę kiepska z logiki.
To nie jest kwestia logiki, to jest kwestia braku dostępności, Ania. No, i zobacz, ty jeszcze masz sprawne ciało, nie? No, czekaj, wyjdę, żeby dobrze to zapisać. Patrz. No. To też jest właśnie, robiąc audyt, właśnie pokazać, bo ktoś powie, kto jest sprawny, da się. Nie ma problemu. No? Mogliśmy się mierzyć czas.
I one się zamykają.
No, jest bardzo niebezpiecznie.
Dobra.
Ja już nawet bez wchodzenia już widzę, że ona jest niedostępna. Najlepszym rozwiązaniem, że w toalecie dostępnej powinno być to, że zapewniamy osobie, która porusza się na wózku, transfer z tego wózka na muszę i z powrotem z dwóch stron. I z lewej, i z prawej. Dlaczego? Bo ktoś może mieć silniejszą bądź słabszą którąś ze stron. Jako osoba poruszająca się na wózku powinnaś móc podjechać sobie, podejść do toalety i po prostu móc się przesuwać. Raz, że blokuje ci te tutaj rączki, chociaż one ok, bo tu można je podnieść. Dwa, blokuje śmietnik, a trzy, nie wiem, ale zakładam, żeby przetestować, że nawet jak podejdziesz tu wózkiem, gdyby nie było kosza, może być problem z tym, Żeby się przemieścić, bo jest, no,
Czyli powinnam podjechać tyłem czy przodem?
tyłem.
Tyłem.
Więc sobie cofasz.
Dobra.
No i teraz powinnaś móc przenieść się z wózka tutaj na tą toaletę. Nie jest to trudne. Tutaj ma jeszcze ten dostęp, jak tutaj przesuliśmy śmietnik, jest możliwy. No i kolejny trzeci rodzaj to jest diagonalny, czyli ja przechodzę, jakbyś mogła tutaj stanąć wózkiem, jak wcześniej stanęłaś, czyli na wprost, tak? Ja jeżeli masz problemy, zobacz, z poruszaniem się, obracaniem, jak siedzisz na toalecie, może ci być trudno z włączeniem tutaj spłuczki. Są takie rozwiązania w innych krajach, że na przykład spłuczka jest tak zrobiony system, że spłuczka znajduje się tutaj bardzo blisko. Jest to najlepsza klamka, ponieważ jeżeli mamy problemy manualne i gdzieś tu ręka, to zobacz, ona mi się tutaj blokuje. Jestem w stanie w ten sposób ją nawet nacisnąć, nie?
Nadgarstkiem jakby.
A zrób to, jak masz tutaj kulową.
No tak, tam muszę pociągnąć. No to tak, tam są kubki.
No i widzisz, już zrobiłaś kawę.
Więc to jest tak, musiałabym mieć swój własny kubek w swojej własnej szafce.
W sytuacji, kiedy mamy pracowników, którzy no po prostu są osobami sprawnymi, bez szczególnych potrzeb i nagle jedna z nich staje się osobą ze szczególną potrzebą, to wtedy widzimy, ojej, nie jesteśmy dostępni.
To nie jest dla mnie kratka, bo ja mam taki rodzaj lęku przestrzennego, w którym jak widzę pod sobą dużą przestrzeń, to nie jest to dla mnie bardzo wygodne.
A no widzisz, no. Wiesz, ludzie myślą, że jak są już sprawni, to im to zostało dane na zawsze. A jak ktoś jest z niepełnosprawnością, to jest zawsze, od zawsze, że jakby nie ma tej takiej refleksji, że w każdej chwili możemy być, nie? Ja zawsze jakby ucząc o dostępności mówię, że pamiętajcie, robicie to dla siebie też. Nawet jeżeli nikt do was nie przychodzi, to jest tak, że może nikt nie wie, że nie wiadomo, czy w danym momencie waszego życia wy sami z tego nie będziecie korzystać. Więc wdrażaniem takiej dostępności, nawet pod kątem architektonicznym, to jest jakby trochę jak poduszka finansowa, kiedy na czarną godzinę. Czemu musimy wszyscy zadzierać głowę na plan ewakuacyjny? Co stoi na przeszkodzie, żeby to stało niżej? Jakby częścią audytu, oprócz tego, że poruszamy się po budynku, to jest kwestia sprawdzania dokumentacji, czyli procedur, jak na przykład ewakuacja. Gdzie jak mam psa, to będzie trudno, żeby przeszedł. Wystarczy, że będziesz miała, nie wiem, buty na obcasie, czy tą laskę byś miała i tu przechodziła, to co ci wpadnie.
A to jest element, kurczę, drogi ewakuacyjnej. Niech ktoś nawet butem zahaczy.
Najbardziej sobie uświadomiłam, że dbanie o dostępność właściwie powinno być procesem, a nie pewnym jakimś odhaczonym zadaniem. I to mi chyba najbardziej uświadomiła ta toaleta, bo ja jako osoba, która z niej nie korzysta, na pierwsze pytanie, czy taka toaleta w tym budynku jest, odpowiedziałabym, że jest, ale ona nie została jakby sprawdzona pod kątem tego, czy ona naprawdę będzie się sprawdzała i okazało się, że ona się nie sprawdzała. I druga rzecz, która mnie zatrzymała, to jest takie pytanie, które Kasia zadała, że musimy mieć taką gotowość na przykład do zatrudniania osób z niepełnosprawnościami, bo inaczej po co właściwie to robimy? I wyobrażam sobie, że to trochę tak jest, że jak nie ma tej gotowości, to właśnie odhaczamy listę. Gdybyśmy to odwrócili i ta byłaby najpierw ta gotowość dostrzeżenia człowieka czy dostrzeżenia pracownika w osobie z niepełnosprawnością, to łatwiej pewnie byłoby rozumieć czy jakoś czuć, że tę przestrzeń też trzeba dostosować.